W sytuacji, w której potrzebujemy sprawdzić odległość od naszego samochodu na mapie do jakiegoś punktu rozładunku, załadunku lub dowolnej lokalizacji, możemy bardzo szybko, przy jednym kliknięciem, przerzucić pozycję naszego samochodu na mapy zewnętrzne Google'a. Kiedy klikniemy w tą ikonę, automatycznie przeniesie nas do mapy Google'a i w tym momencie możemy już jednym kliknięciem dać wyznacz trasę i sprawdzić, jaka jest odległość do danego punktu. Mamy możliwość zobaczenia automatycznie na mapie, jaki jest orientacyjny czas przejazdu, ile kilometrów dla danego samochodu. Przydatna opcja, czasami potrzebujemy, no przykładowo weźmy samochód Demo 6, zobaczmy, gdzie się znajduje. Załóżmy na to, że chcemy jechać do Rzepina. Wystarczy, że klikniemy lewym przyciskiem myszy mapa Google. Od razu mamy pozycję tego samochodu, dajemy wyznacz trasę, Rzepin i już wiemy, jak możemy się dostać szybko do Rzepina.